Statystyki.
Sprawdźmy wiedzę bramkarza Radomiaka Radom. Panie Filipie, mam 5 kartek, losuje pan 3 i przynajmniej 2 dobre odpowiedzi, równa się nagroda i to fajne, bo sam ją projektowałem.
Dobra, to wybieram pierwszą w takim razie. Statystyki. Kto jest najlepszym strzelcem w historii Radomiaka? Myślę, że Leandro.
Jest to dobra odpowiedź.
Tak jest. To sobie zostawię, co? Znowu pierwszą będziemy tak lecieć. Aha. Zgadnij klub po faktach. 5 razy zwycięstwo w Lidze Mistrzów. Barwy granatowo-bordowe, przydomek Blaugrana. No to jest klub, który wspomniałem wcześniej, więc Barcelona.
Jest to dobra odpowiedź.
Dobrze, dobrze idzie. Jeszcze trzecie. Opa. No, mam nadzieję, że będzie 3 na 3. Ścieżka kariery. Co to za piłkarz? Arsenal, Brentford wypożyczenie, AS Roma, Juventus, FC Barcelona. No jest to Wojtek Szczęsny, tak myślę.
Jest to dobra odpowiedź.
Super.
Gratuluję 3 na 3 dobrych odpowiedzi, a nagrodą jest ręcznik szybko schnący z pana ścieżką kariery.
O rany. Dziękuję Ci bardzo. Jest świetny. Dzięki wielkie.